Oczywiście tak, Lisowski do Robaka. Robak ucieka Pawelcowi, wciąż Robak do Szernasa. Szernas no musiał uważać Spahić, żeby nie faulować, ale sfaulował! No i mamy jedenastkę, chociaż wściekają się piłkarze Śląska.
No zobaczymy, jak to wyglądać będzie na powtórce.
Sędzia też w pierwszej chwili się zawahał.
Sernas nie bardzo wiedział, czy się położyć, czy się nie położyć.
No zobaczmy jeszcze raz.
Położył się.
No moim zdaniem faulu nie było.
Sędzia też z początku nie wiedział. Myślałem, że da żółtą kartkę zawodnikowi Widzewa.
Nie no, moim zdaniem to jest żółta kartka dla Szernasa.
I myślałem, że taka decyzja sędziego będzie, ale sędzia wskazał na... Czyli nie wiem.
Marek, nie wiem, ja nie mam wątpliwości. Dla mnie to jest żółta kartka dla Szernasa. Dwa gole w niedzielę w meczu młodej Ekstraklasy. Marcin Robak, Robak i 1-0 dla Widzewa Łódź. No ale jakiś niesmak mamy mimo wszystko po tym golu, bo po tym, co zobaczyliśmy w powtórkach, uważamy, że sędzia po prostu sprezentował tego gola Widzewiakom.
Ale samo wykonanie rzutu wolnego z 11 metrów było bardzo perfekcyjne, mocne do rogu.
No!
Bramkarz wcześniej troszeczkę poszedł i jednak tej piłki nie złapał. Wydawało się, że w sam róg, jednak tutaj minęła piłka bramkarza.